Bardzo się staramy o dobrostan zwierząt. Dzięki aplikacji mamy dostęp do całego swojego gospodarstwa w tym urządzeniu. Cześć, z tej strony Wiktoria. Znajdujemy się na Opolszczyźnie, gdzie prowadzimy dwa gospodarstwa. Jedno z moimi rodzicami, jedno razem z narzeczonym. Hodujemy bydło mięsne. Największym dla nas wyzwaniem na naszym gospodarstwie jest dbanie o dobrostan zwierząt. W tym roku postawiliśmy nową halę. Poza tym dbanie, wiadomo, o żywność. Żywność, która musi być dla nich dobra i dostarczająca energii, żeby przede wszystkim rosły. Żywność produkujemy na naszych polach. Staramy się być coraz bardziej wystarczalni. Uprawiamy przede wszystkim trawy, co widać na załączonym obrazku. Jest tutaj e, kiszonka. Uprawiamy też kukurydzę. Poza tym zboża, żeby zrobić z nich na przykład śrutę. Z racji tego, że działam w mediach społecznościowych, spędzam tam trochę czasu i gdzieś mi się tam właśnie przetoczył xFarm. Poznaliśmy się razem z ekipą i zaczęliśmy swoją współpracę. Zainstalowaliśmy na naszym gospodarstwie stację pogodową, gdzie możemy dowiedzieć się, ile milimetrów spadło deszczu, co jest bardzo ważne w naszej pracy, tym bardziej w okresie żniw. Kierunek wiatru, natężenie tego wiatru. Dodatkowo nasza stacja pogodowa jest połączona z pułapką na insekty, gdzie możemy obserwować nalot tych insektów i w razie czego szybko zareagować. Fajnym bajerem jest jeszcze, który mi się chyba najbardziej podoba, chociaż podoba mi się wszystko, jest aparat, który jest na samym szczycie stacji, którą umieściliśmy w kukurydzy, więc codziennie możemy obserwować jej wzrost, a wiadomo, kukurydza bardzo szybko rośnie i wydaje mi się to bardzo spektakularny ten efekt końcowy, który możemy uzyskać za te dwa trzy miesiące. Po żniwach będziemy wprowadzać nasze bydło właśnie w aplikację, co pozwoli nam na kontrolę i takie ułatwienie tych papierkowych wszystkich rzeczy, których jest faktycznie dość dużo. Chcemy wykorzystać wszystkie cechy aplikacji, bo teraz tak się bardzo wciągnęłam w mapowanie pól. Mamy wgląd na całe gospodarstwo, że tak powiem, z góry, dzięki mapowaniu. Wiemy, co gdzie jest, kiedy jest zasiane, możemy tam nanosić odmiany, możemy nanosić nawożenie, opryski, to wszystko jest w jednym miejscu. No i też w jednym miejscu będziemy mieli wszystko związane z naszym bydłem, całe gospodarstwo. No i jest to naprawdę duże, duże ułatwienie.
Myślę, że aplikacja przydałaby się każdemu gospodarstwu, od tych większych do tych mniejszych. Każdy znalazłby coś dla siebie i na pewno każdemu ułatwiłaby znacznie pracę. Jeśli chodzi o nasze plany na przyszłość, chcemy zwiększyć hodowlę bydła, chcemy na pewno też postawić więcej takowych budynków jak na załączonym obrazku. No i jeśli wszystko na to pozwoli, kupić więcej pola, żeby zapewnić też większą ilość paszy właśnie dla zwierząt.